Mhm. Aha. Radzę panu nie kończyć, to jest oferta właśnie najlepsza. Niech pan jeszcze poczeka. Mhm. Tak, tak?
Pan Ossowiecki mówi.
Tak, tak. Oczywiście, pamiętam, tak. Mhm. <laughs> Tam tak. Nie. Mhm. Nie, o nie. Zapomnij. Po tej stronie rzeki nie znajdziesz. Mm-mm. Zapomnij. Chodź, chodź. Kamienica jest niezamieszkała, bo miasto ma niezałatwioną sprawę ze spadkobiercami jeszcze sprzed drugiej wojny światowej. Wyobrażasz sobie? Jesteś tu? No. I teoretycznie nie można tutaj mieszkać, bo brak odbioru technicznego i tak dalej. No ale skoro mam się tutaj umieścić, no to ten... Chodź. Posprzątałem jedno mieszkanie na górze. Dziwny rozkład. Wygląda, jakby było dla służby. Reszty nie ruszałem. Chodź, chodź. Wiesz, ile to żarówka ma lat? Dużo. I działa. Chodź. Masz. No masz. A teraz pokażę ci coś zajebistego. Chodź. Zero liczników. Darmowa woda. Rozumiesz to? Podaj tutaj rączkę.
Adam, masz za mało środków na koncie.
To może to.
Dziękujemy za dokonanie zakupu. Jeśli potrzebny Ci kredyt,
No, dobra. Hej, jutro będziesz miał kontener na ulicy. Widzimy się za dwa tygodnie, jak już się zadomowisz i <laughs> dorobisz. Pierwszy tydzień gratis. Ale wiesz, duże ryzyko podejmuję. Więc jakbyś mi tak yy, z tysiąc punktów odpalił co miesiąc? Hmm? Gotówkę znajdziesz w dobrej cenie u Proli, po drugiej stronie rzeki. A! I nie zapomnij chodzić do pracy, bo cię odeślą.
Cześć.